Cześć, witajcie na kanale Podwórkowiec. Dziś kolejny odcinek, tym razem kolejne prace podwórkowe. No zrobiła nam się wiosna, a więc pora najwyższa brać się również za koszenie traw. Na szczęście nie tych za moimi plecami, bo te niestety nie są moje, ale po prostu trawnik już prosi się o to, żeby go skosić. W związku z tym trzeba wyjechać kosiarką, a żeby wyjechać kosiarką, to trzeba ją odpowiednio przygotować, czyli między innymi wyczyścić filtry i zmienić olej. I właśnie dziś o tym w odcinku. Zapraszam. Kosiarka, którą ja posiadam, to jest kosiarka firmy NAC, dokładnie numer LS50-680H. To jest kosiarka 4,4 kW, 196 cm sześciennych. Jeżeli chodzi o rozstaw koszenia, to to jest 51 cm. Całkiem sprawnie sobie radzi. To jest kosiarka z napędem. O, Merdek zaczął szczekać, mam nadzieję, że będzie słychać. To jest kosiarka z napędem. No i cóż, no została odstawiona jesienią, a teraz pora, żeby po prostu ją przygotować do sezonu. Jeżeli chodzi o wymianę oleju, to wszelkiego rodzaju informacje, zarówno na temat tego, jaki olej jest potrzebny do waszego silnika i do waszej kosiarki, jak również na temat tego, jak często ten olej zmieniać, znajdziecie oczywiście w instrukcji obsługi. W związku z tym ja zachęcam, żeby jednak od czasu do czasu tę instrukcję otworzyć i żeby jej po prostu nie wyrzucać. Jeżeli chodzi o kosiarki, to zwykle mają trzy możliwości wymiany tego oleju. Albo poprzez korek, którym napełniamy olej, albo poprzez boczny korek spustowy, albo niektóre mają również od dołu pod nożami odkręca się osłonę i tam również ten korek spustowy się znajduje. No moja akurat ma ten boczny korek spustowy pod wlewem, w związku z tym spróbuję tak jak zwykle właśnie odkręcając tę śrubę ten olej zużyty spuścić. Również przed spuszczeniem tego oleju ja spróbuję kosiarkę odpalić, żeby ten olej troszeczkę się nagrzał, no i żeby był bardziej płynny, bo tak naprawdę po staniu całą zimę w garażu może to być gęsta galareta, a nie taki olej, jaki był wlewany. A jeżeli chodzi o to, jak często zmieniać olej w kosiarce, to zwykle producenci piszą o tym, te informacje także możecie znaleźć w instrukcji obsługi, że olej należy zmieniać zwykle co 25 roboczo godzin. W związku z tym no, sami sobie policzcie, ile Wam schodzi z jednym koszeniem i jak często ten olej musicie wymienić. Ja zmieniam olej niezależnie od tego, czy wyrobię te 25 roboczo godzin kosiarkowych, czy nie, to zawsze na początku sezonu i do tej pory jest ok, Kosiarka jest w naprawdę bardzo dobrym stanie. Oprócz tego, że będziemy wymieniać olej, to jeszcze będziemy czyścić filtr, który znajduje się tutaj pod tą pokrywą. Także bierzemy się do roboty, ale najpierw spróbujemy odpalić kosiarkę po zimie. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. No to pierwsza próba odpalenia kosiarki po zimie. Ja, jak widzicie, mam zwinięty ten kabelek, który służy do odpalenia kosiarki, a to dlatego, że moja kosiarka przez zimę stała sobie ze złożoną rączką, ze złożonym uchwytem. W związku z tym po prostu ten kabel się samoistnie zwinął. Nie rozwijałem go, bo właśnie no, nim będziemy odpalać. W związku z tym, jak zwykle, paliwa jest odrobina. Mam nadzieję, że odpali. Tutaj z przodu pompkę naciskamy maksymalnie 3 razy, jak jest napisane nawet na naklejce, która tutaj koło pompki się znajduje. I próbujemy. Próba pierwsza. Próba pierwsza zakończona niepowodzeniem. Co tam, Martuś? Zobaczymy, co na to próba druga. No to próba trzecia. Jak widać, próba trzecia zakończona pełnym sukcesem. Niech ta kosiarka sobie chwilkę pochodzi, jakieś 5 minut, ten olej się na pewno zagrzeje. Jak widzicie, Merdek się zainteresował kosiarką, a to dlatego, że nie wiem zupełnie dlaczego, ale akurat jej dźwięk działa na niego w ten sposób, że on po prostu jak ja koszę trawę, to biega za mną i obszczekuje kosiarkę. No tak ma psisko, cóż, nic na to nie poradzimy. Okej, ja ją teraz zostawiam na dosłownie 2 minutki, no a później bierzemy się już za przygotowanie do odkręcenia tego korka spustowego i oczywiście wymiany oleju. Kosiarka się już wyłączyła, ta resztka paliwa, która była w zbiorniku, po prostu się wypaliła, w związku z tym można brać się do pracy. Chodziła około 5 minut, myślę, że ten olej, który był w środku, na pewno również troszeczkę zdążył się rozgrzać i będzie po prostu bardziej płynny. Przy wymianie uważajcie, ponieważ pamiętajcie, że przez to, że ona była włączona, no to po prostu się zagrzała, w związku z tym uważajcie, żeby się po prostu w żaden sposób nie oparzyć. Jeżeli macie jakieś paliwo w zbiorniku, to najbezpieczniej będzie po prostu odpiąć kapturek ze świecy zapłonowej, wtedy macie pewność, że na pewno nic się nie stanie, no bo za chwilkę będziemy przechylać tę kosiarkę na bok i wylewać ten olej, ale zanim to zrobimy, to najpierw musimy odkręcić tę oto śrubę z korka spustowego.
A do wykonania tych czynności przyda się na pewno klucz. Ja mam akurat klucz dziesiątkę. Przyda się również do samego spuszczania coś, do czego będziemy spuszczać. To jest akurat wycięty jakiś tam 5-litrowy baniaczek po, zdaje się, że jakimś innym płynie. No i ponieważ ja robię to na kostce, to żeby mi tej kostki nie pobrudził kapiący olej, to przyda się również kawałek kartonu, ale to za momencik, bo jak na razie po prostu odkręcamy tę właśnie śrubę. No właśnie, i się stało tak, jak myślałem, że się stanie. Zobaczcie, naprawdę mocno przepalony olej z zeszłego roku. Kosiarkę należy lekko przechylić, żeby można było to wszystko wylać i zlać. Kosiarka stała około 10 minut tak właśnie przechylona, jak Wam pokazałem. To jest cały olej, który udało się spuścić z silnika. Jak widzicie, czarny, dosyć mocno przepalony. No z tym, co nalewałem w zeszłym roku, niewiele ma wspólnego i na pewno nie wygląda tak samo. Oczywiście teraz ten olej ja zleję do innej bańki, w którym trzymam zużyty olej i przy okazji albo oddam go do mojego mechanika, który również wymienia oleje i na pewno go w odpowiedni sposób zutylizuje, albo będąc gdzieś w okolicy PSZOK-u po prostu ten olej oddam. W związku z tym no, na pewno nie wyleję go nigdzie na trawę, bo to <laughs> nie o to zupełnie chodzi. Ok, no jeżeli mamy spuszczony już ten stary olej, to pora najwyższa brać się za nalewanie nowego. Ale zanim to zrobimy, to nie zapomnijcie o zakręceniu tej właśnie śrubki, która trafia do tego korka spustowego, no ponieważ jeżeli tego nie zrobimy, to po prostu to wszystko, co byśmy wlali, to się nam z powrotem wyleje i to będzie bez sensu, także pamiętajcie o tym. No a teraz możemy się brać już za nalewanie oleju.
Ja nalewam SAE 30, to jest oznaczenie oleju, który nadaje się do tego, żeby pracować w kosiarkach spalinowych. Oczywiście, jeżeli macie jakiekolwiek wątpliwości, to raz jeszcze powiem, zajrzyjcie do instrukcji obsługi albo po prostu kupcie w odpowiednim sklepie i tam na pewno w sklepie obsługa Wam doradzi, jaki olej kupować. Tutaj ja mam 0,6 litra, to jest dokładnie tyle, ile powinno trafić do mojego silnika. Została jakaś końcówka tego oleju, ja na razie nie będę go nalewał. Niech olej sobie powolutku rozpłynie się po misce olejowej i trafi do wszystkich zakamarków. Za momencik będziemy sprawdzać poziom tego oleju, oczywiście bagnetem, który jest przy wlocie. Natomiast ja w międzyczasie wyjmę i wyczyszczę filtr powietrza. W związku z tym przechodzimy na drugą stronę. A tutaj bardzo, bardzo prosta czynność, po prostu otwieramy tę pokrywę. Tutaj znajduje się filtr powietrza. Ja nie będę go wymieniał, ale po prostu to wszystko, co się tutaj znajduje, odkurzę odkurzaczem. Ok, odkurzacz wyłączony, a więc z powrotem zakładamy wszystko na swoje miejsce. Najpierw filtr, a później tę gąbkę. I po założeniu montujemy z powrotem na obudowie filtr wyczyszczony. A my z powrotem jesteśmy po stronie wlewu oleju. Myślę, że już można zmierzyć jego poziom, czy to wszystko się rozpłynęło. Pamiętajcie, żeby mierząc nie dokręcać miarki. Nie wiem, czy to będzie widać. Tutaj jest poziom, a więc mieści się... O, gdzie ten bagnecik jest? Nie wiem, czy uda mi się złapać ostrość. Raz jeszcze zobaczymy. Jest mniej więcej, poziom oleju był mniej więcej na środku. No, można nawet jeszcze troszeczkę dolać, tak jak mówiłem, do mojego silnika wchodzi dokładnie 0,6, tak zaleca producent. To była butelka 0,6, ja zostawiłem odrobinę, niewiele.
Bo myślałem, że może nie cały olej ten stary został spuszczony, ale jak widać butelka pusta. 0,6 weszło, więc jest idealnie, już nawet bez mierzenia. Zobaczcie, po prostu idealnie. Zakręcamy wlew oleju i jak widzicie, bardzo prosta czynność, zarówno olej wymieniony, jak i filtr przeczyszczony. No to co, można się brać właściwie za koszenie, jeszcze tylko nalać należy paliwa i bierzemy się za pracę. Ok, olej wymieniony, filtr wyczyszczony, kosz założony, trawa czeka. Dzięki za oglądanie. Życzę Wam, żeby Wasze kosiarki były w tym sezonie niezawodne. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku Podwórkowca. Cześć!